Siema, dzień dobry, witam tu na odcinku z Minecraft. Dokończamy budowlę. Ciągle są odcinki z Minecraft, wiem. No wiecie, Minecraft jest bardzo dobry, fajny. Czekajcie, ja sobie niektóre rzeczy tu pochowam, bo są mi niepotrzebne. Dobra, to starczy. <clears throat> Dobra, chleb mogę to tam już będzie mi potrzebny. To nie będzie mi potrzebny. Dobra. To kontynuacja naszego hotelu. Zostawcie łapkę. Mi będzie bardzo miło. Choć nie zmuszam, ale można. Dobra, jesteśmy. Widzowie. Przepraszam. Dobra. I teraz musimy sobie tutaj chodzić tu. Ok, i tu to dokończyć. Trochę okno będzie za wysoko, ale, ale się dosięgnie. No tam jakieś później kiedyś jakieś tam drewno ten zrobię, ale wiecie. Trochę będę musiał się nawycinać. Znaczy będę musiał trochę powycinać tego drzewa, wiecie. Trochę to zajmie. Widzowie, nie starczy nam drewna. Nie, proszę. No i nie starczyło nam. No dobra. Trudno. Idziemy teraz sobie zrobić dach z niektórych tych desek. Tutaj. Widzowie, to będzie fajny, ładny dach. Bo z tych ładnego drewna jest zrobiony. Gdzie hotel bardzo bogaty. Tak, bogaty. Chyba. Nie wiem. Jest bogaty, czy nie? Pewnie byście powiedzieli, że nie. Ja mam to samo zdanie. Ale nie wiem. Akurat taki fajny seed. Później ten, ten cobblestone zniszczę, tylko na razie się muszę podsadzić. I doskoczyłem. No i teraz tutaj daszek robimy.
Dobra, na razie ładniej to idzie. Jeszcze mamy tam stack w ekwipunku. Chyba. Sprawdzę. No, mamy stack. Oby starczyło. Raczej na, lu- na luzie starczy. Tylko później to zniszczę. To będzie bardzo brzydko wyglądać. Polecam wam oglądać film. To stary. Brawl Stars jeszcze będzie. Spokojnie. Nie ma się o co obawiać. Znaczy, no, niektórzy z was na kanale nie lubiło Brawl Stars, nie wiem. Ale teraz mamy Minecraft i możemy też Minecrafta nagrywać, ale wiecie. Brawl Stars też będzie. Bo Brawl Stars to wcale nie najgorsza gra. Nie, spadłem. Martek noob. Jestem. No widzowie. Spadłem. I bum. Dobra, to już trudno. Z tym to już nic nie poradzę. Teraz to zniszczyć. Już widzowie. Niektórzy nie będą widzieć nic podczas, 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 no ja nie mogę. Nigdy nie mogę tego, tych wyrazów. Podczas, podczas nocy czasami możecie nie widzieć. Ale tą wioskę chcę mieć taką, żeby była ładnie też oświetlona. Więc też będziemy tą wioskę oświetlać i myślę, że jak najwięcej graczy będzie na niej grać. No nie wiem, kiedyś możemy tak zrobić nawet, że będziemy wpuszczać widzów, ale tylko tym, którzy nie będą nam rozwalać tych budowli wszystkich. Nie widziałem. Niektórzy będą rozwalać, bo wiecie, ale to się kiedyś pomyśli. Ale ja wam serio polecam oglądać te filmy stare.
Dobra, robimy tutaj ten dach, a w następnym odcinku do, go dokończymy. Bo w tym odcinku już na pewno drewna zbierać nie będę. Czy pójdziemy coś tam pozbierać sobie. No to w sumie jeszcze trochę tutaj, tutaj porobimy. Myślałem, że już się skończyło. Musiał zaraz iść po jeszcze jedno. Nie. Ja to jestem nubek, który spada. Ciągle. Dobra, później tu naprawię. Dobra, kiedy indziej ten dach jeszcze dokończymy. Wygląda jak... Jakby, nie wiem, jakby tu się dach zniszczył. Jakby tutaj piorun walnął jakiś. Burza, tornado był. Nie no, jeszcze to dokończymy. Spokojnie, widzowie, w następnym odcinku. Znaczy, nie zrobimy, zrobimy następny odcinek, ale wiecie, z, inny, z innym tematem, tak. Yy, dobra, mamy tu wszystko. Teraz trzeba tam tylko okna, tam jakieś takie zrobić. Nie wiem, ale żeby zrobić te okna, to takie coś. Nie, niektóre nie będą miały. O, żeby... Ja, ja mam pomysł, pokoje oddzielę. Patrzcie, to taką. Ale wiecie, te pokoje będą mieli, miały, patrzcie, na przykład będą one akurat podzielone tako. A ten pokój sobie powiększę. On na przykład dotąd. A tu pokoju. Albo nie. Trochę zmniejszę, żeby się tu jeszcze jeden zmieścił. No i będzie pasować fajnie. Dobra, to już tam zostawię. No. Ale tutaj okna, nie. A tu będzie trzeba okna, bo jakie domy okna nie mają. No widzowie. Chyba każdy ma w domu okna. Raczej tak.
Dobra, tu trzeba takie, sobie jeszcze takie małe. Albo nie, tu już nie. Tu nie będzie okien. No i dobra, no i jeszcze tu tylko takie okna. Tu możemy najwięcej, bo tu po tej stronie będzie, nie będzie pokoi. A tu nawet w sumie miejsca nie ma. Więc wiecie. No i w tym czasie będziemy mogli dokończyć sobie tamto. Nie? Dobra, trochę tam wykończyłem. Dobra, lecimy na dół. Tu w następnym odcinku chyba będą... Ten hotel jest taki fajny i duży, że trzeba będzie zrobić czwarty odcinek. Myślałem, że wystarczą trzy. Ale serio, ten hotel jest taki duży. Hotel... Nazwijmy to hotel pierwsza klasa. Nie, hotel na przykład... No dobra, później pomyślę. Nie, później pomyślę. Może go nazwiemy... O, Hotel Narodowy Bartkowic. Narodowy Bartkowic. Dobra. Mamy Hotel Narodowy Bartkowic. Ok, mamy tutaj już wszystko. Tutaj ziemniaczki sobie zbierzemy. Wsadzimy to tu. To później so-, z tego sobie wyrośnie. E, tutaj to. Tutaj teraz to ulepszamy. Czy, dobra, to to niech sobie urośnie. Czy marchewka już jest cała. Tak. No i dobrze. No i mamy marchewkę. To szybko sobie do kompostownika wsadzimy. Dobra, i leciamy, leciamy. Lecimy jeszcze tą drogę bardziej ulepszać. Mm, dobra. Tu już mamy wszystko. Tylko tu ze skrzynki trzeba to jeszcze wziąć. Okej, to mamy. Siekierka, to trzeba to. Sobie przepraszam, że tak sprawdzam minutę, ale wiecie, chcę mieć to, wiecie, czy sobie. Ile jest tam minut, bo czasami się nie wyślę i no i wiecie, że odcinek wtedy jest zepsuty. I wtedy nie ma odcinka. Już tu chyba nic nie dokończymy, to jest na koniec w tym odcinku. No i skończyliśmy ten odcinek, więc nara.